Nazywam się Katarzyna Nowakowska, Rabińska-Nowakowska. Figuruję właśnie w Powstaniu Warszawskim i w Muzeum Powstania jako Rabińska-Nowakowska. Ja się urodziłam w Warszawie w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym, trzydziestego kwietnia. Mama była córką ziemianina. Ojciec był synem przemysłowca z kolei. Miał fabrykę garbarnię, ogromne garbarnie. Miał i w Krakowie, i, i, i w Radomiu. No w każdym razie był bardzo zamożnym człowiekiem. Ojciec był bardzo wykształconym człowiekiem, bo miał studia skończone i w Polsce, i w Wiedniu, w Austrii. Zupełnie nie miał później z tą chemią nic do czynienia, bo pokochał tak wojsko, że dla niego wojsko to było wszystko. Absolutnie wszystko. Ja miałam dziesięć lat, jak ojciec umarł i, i raczej bardzo mało nam o swoim y, życiu opowiadał. Więc y, raczej wiem więcej z, później z opowiadań, z prasy, z książek. Pomógł jeszcze y, generałowi Sikorskiemu wydać pamiętniki. I to Piłsudskiego tak zabolało, że, że, że <laughs> nie, po prostu nie ufał mu. No. Ojciec był dowódcą pułku w Rzeszowie, a Sikorski był dowódcą pułku we Lwowie. I właśnie Sikorski tak daleko na południe ojca i Sikorskiego wysłał, żeby mieć jak najmniej z nimi do, do czynienia, proszę pani. Ze względu na to, że Piłsudski raczej unikał wyższych stanowisk dla swoich przeciwników, więc już ojciec nie, nie awansował, tylko awansował w czasie walki z wrogiem, proszę pani. To awansował i został właśnie pułkownikiem. Podpułkownikiem, przepraszam. Wpierw mieszkaliśmy na ulicy Narbuta. Narbuta pięćdziesiąt. To był piękny ta kamienica pana Chorocha. I ten pan Choroch wynajmował wojsku tą kamienicę i tam były wojskowe mieszkania. A kiedy ojciec, mając czterdzieści osiem lat, bo ojciec miał czterdzieści osiem lat, jak przeszedł na emeryturę, jak y, przeszedł na emeryturę, to musiał wynająć mieszkanie i rodzice wynajęli mieszkanie na ulicy Natolińskiej w kamienicy prezydenta Wojciechowskiego. Myśmy mieli piękne siedmiopokojowe mieszkanie z, Frontowe oczywiście, z dwoma balkonami. No piękne mieszkanie było rzeczywiście piękne, ogromne mieszkanie. No. Byliśmy przed wojną, były, mieliśmy nauczycielki i uczyłyśmy się w domu. Dopiero później do gimnazjum zdawałyśmy. To gimnazjum Królowej Jadwigi. To były dwa gimnazja w Warszawie. Królowa Jadwiga i Słowa, Juliusza Słowackiego. Były dwa najlepsze państwowe gimnazja warszawskie. Byłam w pierwszej klasie, jeden rok chodziłam tylko do gimnazjum Królowej Jadwigi, później na w tych tajnych kursach byłam, ale tych tajnych kursów nie skończyłam, bo nie było pieniędzy, żeby płacić, bo to trzeba było utrzymać nauczycieli i ci, co kończyli te tajne. Siostra zdała maturę na tajnym nauczaniu, a ja, ja już, już nie, nie było po prostu możliwości, żebym ja mogła skończyć, kończyć. I dopiero po, po powrocie z y, obozu jenieckiego dopiero zrobiłam maturę.
Pamięta Pani ten moment, kiedy wybuchła wojna?
Kiedy co?
Kiedy wybuchła wojna?
A, naturalnie, że tak. No, ja wtedy byłam u swoich najkochańszych wujostwa tu pod Płockiem w majątku Słupca, proszę pani. To była, to ja mówię, to moje najpiękniejsze życie to właśnie było w tej Słupcy. Ja tam w tej Słupcy miałam tyle radości, tyle przyjemności, tyle rzeczy się nauczyłam, tyle rzeczy przeżyłam, że to Słupce jak, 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 jak raj dosłownie. <laughs> Wszystkie swoje wakacje w swoim życiu to nigdzie nie wyjeżdżałam, ani nad morze, ani w góry, tylko właśnie przy, przyjeżdżałam tutaj do tych kochanych wujostwa, do, do Słupcy. I tam, i tam w tej Słupcy to było tak, i życie towarzyskie, i, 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 i życie, życie rodzinne. I to było tak kochani ludzie, że, że ja właściwie więcej <laughs> lubiłam przebywać z nimi niż, niż u siebie już później, jak ojciec umarł, niż, niż u siebie w domu. Pierwszego września ja byłam, uciekaliśmy dwoma wozami i powozem. Ucieka, uciekaliśmy z tego majątku, bo mówili, że jak będzie tutaj wojna, gdzie, gdzie byliśmy właśnie w tej Słupcy, no to będzie bardzo niebezpiecznie. I uciekaliśmy w najgorsze miejsce, bo pod Sanniki, gdzie był właściwie front. To była taka, taka tra- tragiczna tułaczka, że tak powiem. A wróciliśmy do tego majątku, a tam jeszcze się Niemiec pierwszy nawet nie pokazał. Dopiero za miesiąc czasu dopiero pierwsi Niemcy przyjechali, żeby, żeby się zorientować, czy, czy wygnać tych właścicieli, czy nie wygnać. I oczywiście wygnali za parę miesięcy. Niemcy stale kontrolowali, stale, stale yy, rządzili w Warszawie. Jeszcze, a Natolińska to był piękna dzielnica. To i Ale to było przedłużenie Alei Róż, a Aleja Róż sięgała do Alei Ujazdowskich, proszę pani. Także i to Niemcy tą dzielnicę zrobili jako dzielnicę niemiecką, więc myśmy mieszkali w dzielnicy niemieckiej, ale nie wysiedlili, myśmy z mieszkania nie, nie byli wysiedleni. Myśmy, myśmy w ogóle wierzyli w to, że, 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 że Polska dostanie pomoc, bo myśmy miała tyle układów z przyjaciółmi, z krajami, z którymi zawarła różne pakty, że, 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 że jedni drugim pomogą i wtedy na pewno byłaby inna sytuacja niż była. No myśmy jakoś tak od razu, od razu zdecydowali na to, że trzeba walczyć z Niemcami, że nie można tego przyjmować normalnie, że to, to być musi. Tego, taka sytuacja nie może być, bo w niewoli nie, nie powinniśmy zostać. No i proszę pani, ponieważ siostra była starsza, więc właśnie miała kolegów, też przyjaciół, można powiedzieć, w gimnazjum Batorego. I poznaliśmy doskonale właśnie Jasia Bytnara, Tadeusza Zawadzkiego, Alusia Dawidowskiego. To tam było mnóstwo tych, tam Jacek Tabęcki, mnóstwo tych kolegów było. Początki konspiracji to były, wszystko było tak zakonspirowane, że w ogóle się nie wiedziało, gdzie, gdzie się należy, bo to tak samo mogła być jakaś komunistyczna organizacja, nic się nie wiedziało. W ogóle nic się nie wiedziało. Dopiero ja się dowiedziałam, jak już było powstanie, że jestem przydzielona do batalionu Golski, który ma zdobywać Politechnikę Warszawską. To znaczy, kiedy miałam telefon, że zbiórka moja właśnie jest na terenie Politechniki Warszawskiej przy Kotłowni, dopiero się dowiedziałam, <laughs> że, że, że jestem, ale też, też jak się nazywała ta organizacja, to, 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 to wszystko była tajemnica. Szkolenia to miałam już, jak zdecydowałam się, że zostanę pielęgniarką, bo początkowo byłam łączniczką. To łączniki nie potrzebowały, to, było, to była kwestia tylko przenoszenia. Co, co ja przenoszę, to ja nie wiedziałam, tylko wiedziałam, gdzie mam dostarczyć i koniec na tym. Ta atmosfera, ta nienawiść do, do Niemców była ogromna, bo Niemcy nie, nie można było ich zrozumieć, że oni tak Polaków chcą zniszczyć, proszę pani. I tak dla Polaków było nic prawie niedostępne, więc nienawiść do tych Polaków była niesamowita. W ogóle, proszę pani, ja mówię, że gdyby nie wybuchło powstanie, to, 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 to właśnie niezorganizowani powstańcy by nieomal z rękoma poszli, na, na, żeby ich wypędzić z Warszawy, proszę pani. To, to trzeba było żyć tam, żeby zrozumieć, że powstanie musiało się odbyć, proszę pani, że nie było mowy o tym, żeby po prostu Warszawa została zabrana przez Rusków, a nie, a nie, nie przez nas, proszę pani.
A wszystkimi siłami chcieliśmy zdobyć tą Warszawę, dlatego że jeżeli zdobędziemy Warszawę, to będziemy mieli prawo w, no, w rządzeniu tego miasta, bo, bo zdobyliśmy, myśmy zdobyli i Warszawa jest nasza. No. A tu się okazało zupełnie co innego. I właśnie ja zawsze młodzieży tłumaczę, że powstanie, czy by było zatwierdzone przez nasz rząd, który się mieścił za granicą, nie, nie, nie w Polsce, to, to i tak powstanie by wybuchło, bo nasza młodzież by nie wytrzymała po prostu, no nie, nie wytrzymała. Pierwszego sierpnia ja pracowałam w bombonierce, w takiej cukierence, gdzie właśnie byli wszyscy no, pracujący tajnie w Warszawie, tam się wszyscy, nie wszyscy, ale w każdym razie były zbiórki, były, były spotkania właśnie w tej bombonierce. I ja przyszłam do tego, do tej bombonierki sama jedna do pracy. Był tylko dozorca, który otworzył drzwi, bo dozorca otwierał te żaluzje, drzwi, wszystko otwierał i sam wyszedł. I ja byłam sama jedna w tej bombonierce. I dzwonię natychmiast do tego pana Malinowskiego, do właściciela, że ja muszę być o godzinie piętnastej w pewnym miejscu i nieodwołalnie muszę, nie mogę pracować. No więc ja tak dzwoniłam do niego do, prawie do za piętnaście trzecia. I dzwoniłam gdzieś, okay, ile razy, to już nie pamiętam, w każdym razie dużo razy. I proszę pani, kiedy już się zdecydowałam, już to była tu za dwadzieścia, za piętnaście, yy, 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 kiedy już o trzeciej miałam być, proszę pani, ja dopiero wyleciałam z tej bombonierki, on akurat się pokazał. Widział, że, że ja jestem, to rzuciłam te klucze tam pod, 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 pod wycieraczkę i proszę pani, biegiem poleciałam na Natolińską, żeby wziąć ekwipunek i z tym ekwipunkiem na Politechnikę. I to wszystko biegiem musiałam zrobić, ale spóźniłam się ileś tam prawie około pół godziny czy, czy dwadzieścia minut się spóźniłam. Przychodzę na spotkanie, dziewczyny mówią, słuchaj Kasia, niedobrze. Komendant się pytał o tobie, jak się pokażesz, to masz natychmiast do niego do raportu stanąć. Proszę pani, przychodzę do y, swojego y, szefa, komendanta i, i, i właśnie i mówię, co się stało, że przecież byłam sama, że y, przecież to jest majątek, przecież ja nie mogłam tego zostawić y, i, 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 i rzucić wszystko i pójść. To czekałam na właściciela, który nie przychodził. Wreszcie, wreszcie zdecydowałam się rzucić wszystko i przyjść, ale spóźniłam się. A czy pani wie, że pani będzie postawiona przed sąd wojskowy? Także to nie było, nie było, proszę pani, wojsko to nie, nie, nie bagatela, to, to nie, bardzo nie zabawka, proszę pani. No i z takim strasznym stresem, kiedy zawsze miałam na myśli, żeby działać, żeby być przykładem dla wszystkich, ja spóźni, mogłam się spóźnić, nie wolno mi się było spóźnić, ale jeszcze człowiek był na tyle głupi, że, że sobie nie zdawał sprawy, że będzie tak ostro po, po, potraktowany, proszę pani. No i z tym strasznym stresem, z tym Z, z którym rzeczywiście trudno mnie było się pogodzić i zaczęłam Powstanie Warszawskie. No.